Witajcie, z tej strony Jakuboss, dziś ze mną jest...
Mister Kaktus 11.
Tak, no i gramy w rozrywkę typu War. Jak w sumie już wiecie. Chodź, między te.
No. Mi się przed chwilą przerwało. Nie, nie przerwało. No, jak fajnie. Do jedynki wejść.
Tak, do jedynki. O, i widzisz między te wełny.
O, Jakub. I wejść do tego czegoś.
Tak. O, jesteśmy w czerwonych. I chodzi o to, żeby przyjąć flagę niebieskich, a po prostu ich zamordować.
Jak fajnie. Nie możemy stąd wyjść.
No to czekaj. Najpierw muszę poczekać, aż dostaniesz ekwipunek, ale pewnie dostałeś.
Dostałem.
What the... Dobra, wyszedłem.
A po co nam żelazna siekiera i wędka?
Nie wiem. Na shifcie zmieniasz klasę. Ale to nie możesz się ruszać, to już teraz jest za późno. Chodź.
O lol. Czy.
No wyjdź. No Person też tu jest, też, to mój kuzyn.
O, person, cześć.
I to jest flaga i to musimy bronić. O, widzicie, on próbuje nam to zabrać, ale jak zabiję go. I my musimy im to samo odebrać, tylko że oni mają niebieską wełnę.
O, jak fajnie, jak śmiesznie.
Chodź. Najpierw użyję kilka potów.
A ty po ty dostałeś, ja też.
No.
Po co diaks jest?
Nie wiem. Tak dają. Nie mają co rozdawać. Dobra, ja idę odebrać im flagę.
O, jaką fajną mam czapeczkę. O, miecz jest dobry.
Sądzę, że nie będzie takich lagów jak przed chwilą.
Bo to by tak się nagranie zwaliło, naprawdę. To by... A, i dlatego, sorka, że mam takie lagi, bo źle zoptymalizowałam Frapsa, bo dopiero mam komputer zrobiony.
No, te perło. Nie, niebiescy. Nie bijcie mnie. Ja tu jestem w pokojowych zamiarach.
Widzicie, jakie lagi są na tym serwerze?
Straszne. Przestańcie mnie bić.
Nie da się nagrywać w takich warunkach.
Lekko. No da się, ale lekko.
Ja mam...
Czekaj, dobra.
Mam lekko 25 FPS-ów.
Też mam 25. Dobra, odebrałem im flagę, teraz trzeba przeżyć.
Fajna?
Ja nie mam opcji fajna. A ty masz?
Ja też nie. Ja do nagrań już mam Optifine'a.
Nie wiem, czemu są lagi. Nie wiem.
A teraz mam 24.
Jak wszystko pójdzie dobrze...
Gdzie są wrogowie, bo ja chcę tu się ponawalać.
Dobra, widać, że mam lagi, bo skaczę wyżej niż normalnie. Ech.
Ufu.
Z tego co wiem, to już i tak przegrywam jednym punktem.
O. Ej, kucnę i...
Dobra. Lagi są... Nie, dobra, nie mają naszej flagi. Może zdobędę punkt. Dobra. Zdobyliśmy jeden punkt.
Ja nie dostałem itemu.
Person. <laughs> Zmienię sobie chyba klasę naucznika.
Nie mogę dostać itemu.
Trzeba poczekać 5 sekund. Czasami dłużej.
O, jakieś nowe itemy.
No na szybciej zmieniasz klasę.
To zmieniłem. A jak widzieć, że zmienia się klasa?
Po prostu itemy się zmieniają.
A. I znowu tego diaksa dali.
Zawsze dają.
Nie można narzekać.
No. No, dawaj itemy. Itemy. <laughs> Itemy.
A i
Itemy, tak, itemy.
tak. What? Zamknęli mnie.
O, dobra. Nie, dobra.
Ej, tutaj można niszczyć?
Można.
Dobra.
Można wszystko niszczyć. What? Nie wierzę.
Co?
Co za zrobił?
Ja jestem chyba łucznikiem.
Jak masz złoty miecz, to jesteś łucznikiem.
No.
Też jestem. O, Mr. Kajko.
Oni mogą nam ukraść tą flagę?
Nie mogą, przecież są nasi, czerwoni. Chodź za mną.
A. Czyli musimy odebrać komuś flagę, nie?
Tak, niebieskim. Jestem za tobą. O, teraz jestem po prawej, po lewej w sumie.
What? Szkło się przede mną pojawia.
Szkło, no bo nie można podejść za blisko. Dobra, ja idę do bazy niebieskich.
O, wyjście na górę ktoś zrobił. Obczajasz?
What the nie!
Co?
Poty straciłem. Rzuciłem, odsunąłem się i one wybuchły wtedy, kiedy Person podszedł.
No, jakie tu lagi są, nie można kogoś trafić.
No właśnie nie chodzi, właśnie to jest fajne, chodzi, oni też aż nie mogą trafić. A przecież chodzi o to, żeby im flagę odebrać, a nie żeby ich trafiać. Wow.
Ale mi się już nawet miecz skończył.
Gościu wyrzucił diamenta.
Czaisz?
Stoję przy niebieskich, a oni nie. Nie, no spoko, tylko korzystać. Ała, nie bij.
Jest!
I na górę.
Zgetowałem ich flagę.
Masz ich flagę?
Aha. Jeżeli to jest flaga, to mam ich flagę.
Niebieska wełna.
Tak.
No to masz ich flagę, to szybko uciekaj.
I na górę.
Tak, masz ich flagę i musisz to wsadzić na tamtą naszą czerwoną na spawnie, gdzie się pojawiamy, jak zginiemy.
Dobra, go, go, go. A skąd wiesz, że mam flagę?
Bo nie mają jej, znikła u nich.
Aha, mam flagę.
Szkoda, biegnij z nią. Wtedy zdobędziemy kolejny punkt.
I gdzie to położyć? Na naszym czerwonym, czy co?
To po prostu wejdź na ten czerwony, to samo się położy. Wystarczy tylko stanąć.
Ja nie mogę tu wejść.
Jakie lagi. Dlaczego nie mogę położyć flagi?
Pewnie dlatego, że zabrali naszą. Musisz poczekać. Wyskakuje ci taki czerwony napis na czacie, no nie?
Proszę?
Na czacie ci taki napis czerwony wyskakuje, no nie? Bo ty masz nie jej położyć, masz po prostu stanąć. Z tą flagą. Fuck, zabili mnie.
Ale oni położyli tak tą flagę, że nie można na niej stanąć.
Gdzie ty jesteś?
Obczaj to.
Lagi.
O! Zarąbali na flagę. Nie.
No, dawaj itemy. Szybciej.
Chodź tutaj.
O, dobra, dostałem.
Ty jest moich. Nie wiem, czy wiesz.
Chodź tutaj.
A nie tu, nie tu. Tu na dół, szybko. Na dół.
Gdzie to odłożyć?
No i stań na tym czerwonym, stań. O, i zdobyliśmy jeden punkt.
Jest.
Czyli mamy już dwa. Trzeba jeszcze jeden i wygramy.
Ale już dalej to... A dalej mam wełnę.
Aha, no to pewnie lagi są, bo ona powinna ci zniknąć i itemy powinieneś dostać. Ale to zawsze są lagi. Nie wiem, czemu dzisiaj takie lagi. Nie. No, okej.
O.
Koleś się bawi perłą. Ała, nie bić mnie.
Dobra, idę im zwinąć kolejną flagę.
Jestem królewskim zwiadowcą, nie macie prawa mnie uderzyć.
Łop, spadłem.
A. Nie, zostaw mnie. Nie, zostaw mnie. Teleportuj perło, proszę, szybciej. Nie. O. Dobra, mam ich flagę.
To jest taki trochę Ace of Spades. Tak?
Jak wygramy, dostaniemy ciacho.
Ja mam 10.
Jaki masz kolor?
Czerwony, cicho. Moja siostra w tyle coś tam mruczy.
O! Walnąłem swojego.
Zostaw kuszerza.
Szybko, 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 szybko.
Idę po ich flagę. Wziąłeś?
Mam. Zabrali nam flagę?
Chyba.
Oby nie.
I kurde, czyj jest flaga? Oni to wzięli.
Niebieski, bicie go!
Ma naszą flagę.
No dobrze, bigo, bigo. Dobra, odzyskaliśmy flagę.
Jest! Ciacho!
Jaką mam?
No co jest?
Co?
Nie wierzę, zlagowałem się tak bardzo, że mam...
Ej, w jakiej drużynie jesteś?
Czekaj, na razie nie mogę, bo mam itemy z tego. Z Wara.
Dobra, ale w jakim... Gdzie jesteś?
Przez to nie mam moich itemów. Ja na razie nie jestem w żadnej.
A to chodzi do niebieskiej.
Lagi.
Chodzi do niebieskiej.
Straszne lagi.
Okej?
No już, już, już.
Niebieska czy jaka?
Czekaj, już idę.
Obczaj, w jakiej jesteś?
Już, już, już. Może nawet chyba jeszcze na TF2 pójdziemy. Jak chcesz. Team Fortress 2.
Dobra, chodź.
Już, już, już.
Na łoże jestem. Chodź tutaj, na war. Na niebieskich.
No a ja jestem akurat czerwonymi. To czekaj.
Raz będziemy enemy. Gramy sojuszem, czy się nawalamy?
Czekaj, spróbuję jeszcze raz. No nie no, nadal jestem czerwonym. Wpisz coś takiego. Czekaj, napiszę ci na czacie. O, coś takiego. Tylko że bez tych kropek. Ale bez kropek.
Ale no i co teraz?
No i wejdź, bo to ci powinno wyjść z tego. Z wora.
Jestem czerwony. I niebieski.
Aha. No to trudno.
Mamy sojusz, czy enemy jesteśmy?
Jak wolisz. To jest mi obojętne.
No mi też.
Ale no co jest, miałem pół ekwipunka ciastek. I mi się zbugowało i mam... O! Czerwony zabrał flagę niebieskim. Nie zdążyłem. Ale przecież lagi się skończyły. Ej, zauważyłeś? Nie, nie bij. Nie bij.
No?
Zostawcie mnie. Siebie bijcie. O nie.
No, chyba będziemy po tej rundzie kończyć odcinek.
Może. To czekaj. Po tej...
Bo mi dysk się zawala.
To ile masz miejsca na dysku?
500 giga.
No to przecież masz spokojnie, dużo.
A bo ja to nagrywam w najwyższej rozdzielczości Full HD.
Aha.
Więc minuta mi zajmuje gdzieś tak 5 giga.
Temu podobnie.
Wow! Zabiję jakiegoś skate'a.
Cheatera. Nodusa.
Co?
Nic.
Cheater powiedział.
Powiedziałem cheatera Nodusa.
Nie używam.
Nie mówię, że ty używasz. Ja mówię, że ty zabiłeś cheatera.
A, bo on...
Chociaż w sumie... Nie.
No, czemu te perły nie teleportują?
O, widzę cię. Cześć.
Skatecik zaś zdobył flagę. A! Dobra.
O, zabiłeś mnie.
Aha, to byłeś ty!
Aha.
Sorry, rzuciłeś się na mnie. Teraz tak widzę, tak.
Nie zauważyłem.
Jakubo...
Myślałam, że ty jesteś, że ty jakiś inny gracz. Cześć.
To była samoobrona, tak ty mogłeś rzucić się na tego gościa z flagą.
Nie, ja się na takiego drugiego obok ciebie rzuciłem.
Ile masz FPS-ów?
25.
Aha, ja mam 30.
Dobra, ja już będę kończył ten odcinek.
Czyli, że koniec?
Ja tak, a ty?
No nie wiem, jak chcesz.
Bo już mi zostało 2 giga na dysku.
To co ty masz na nim, że tak mało miejsca?
Nie, ja miałem wolnego mam 300 giga, a teraz mam 2 giga wolnego. Dobra, ja kończę, bo ostatnie sekundy mi zostały. Cześć.
Dobrze, to kończymy odcinek.
Ty też bierze.
Do zobaczenia!
Nara.